Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Miało być dzisiaj Trading Card Game, ale jest Minecraft Build Battle na serwerze Hypixel. Hypixel, Hypixela. O, temat mamy gun, czyli oczywiście broń. E, zrobimy broń palną. Bo to chyba w ogóle jest tylko broń palna. Nie wiem. A, okej. Jest jakieś same ciemne materiały, by mi się tutaj przydały. Dobra. I tak. Jeszcze ciemne deski i możemy zaczynać. Hops, hops. Nie oczekujcie, że ten komentarz będzie jakiś niesamowity, kiedy, mm, kiedy się skupię na budowaniu, ale się postaram. Postaram. E, tu mam taką drewnianą kolbę, to chyba się kolba nazywa. Dajmy obsydianu i tu już polecimy z ciemną gliną. Mhm. Bo wiecie co? Mhm, zdecydowanie. E, blok węgla tutaj wygląda lepiej. No, także mamy temat gun. Po niemiecku jest to Gewehr, Giver. Mniejsza. No, i zrobimy taką małą broń, taką podręczną, nie wiem jak to nazwać. E, też daję tutaj dużo drewnianych tych schodków i w ogóle drewnianych materiałów, ponieważ są to schodki, a schodki bardzo dużo dają możliwości. Tak jak tutaj widzicie, zrobimy ten spust. O, i jeszcze półpłytki. O właśnie. Hops. I myślę, że wygląda to już dość powoli. Dość fajnie. Tylko musimy przedłużyć trochę lufę. Chyba lufę. Nie znam się na broniach, także jeżeli tutaj będę mieli jakieś pojęcia, to mnie nie bijcie. No, wydłużymy jeszcze lufę. I, i, i co teraz? Ten pstryczek do góry. Cześniemy chyba, co? O, hops. Okej. I jeszcze tak. Nie, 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 nie. Źle, źle. O, hmm, czy tak? No chyba lepiej wygląda. Tutaj też nie możemy. No dobra, to może cześnijmy coś takiego. No całkiem spoko. Trzeba przedłużyć tutaj na dole. O. No, lepiej. O, i teraz właśnie ze schodków można zrobić. O, właśnie mówiłem, że schodki tutaj mają znaczącą rolę. Bo z schodkami można zrobić nawet coś takiego. My jeszcze dwie minuty dwadzieścia sekund, dość sporo czasu, ja tu już powoli zbliżam się ku końcowi. Także myślę, że dość fajnie. <clears throat> Coś takiego? Nie, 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 źle. Hmm. Chyba tyle, no bo co tu jeszcze mogę zrobić? O, cześnimy może jeszcze jakąś rączkę. Albo jeszcze może najpierw ten. O, zmienimy sobie podłoże. Hops i mączka kostna.
No. Okej. Się zastanawiam, z jakiego materiału zrobić tą rączkę. W sensie rękaw. Może czerwony. Ręka na pewno z tego. Dobra, czerwony niech będzie. Okej. Więc tutaj będzie trzymać. Tu będzie do spustu iść palec powoli. Ops. Tutaj drugi. I jeszcze jeden. Zrobimy trzy palczaste. O. Tak, żeby był troszeczkę innej pozycji niż tamten. No. Wygląda to nawet jak dłoń. Nie jest aż tak źle, jak myślałem. Tutaj troszeczkę wyrównamy i pojedziemy. Hops, rączka. I teraz będzie rękaw. Tak, tak. Tak, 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 tak. O właśnie. No, także myślę, że wyszedł, wyszła praca dość nieźle. Ale co wy o tym sądzicie? Mm. Okay. <clears throat> No także mówię, jeżeli chcecie kolejny odcinek z budowanka w domyśle figur Pokemonów na singlu, to oczywiście piszcie, jakiego mam zbudować Pokemona, to takiego zbuduję w kolejnym odcinku. Dobra, chyba skończyliśmy. Albo wiecie co, jeszcze pocisk. Zrobimy wyższy i wyglądający pocisk. O, dymek. Okej. I tu weźmiemy sobie węgiel i hops. No, także tak jak mówię właśnie, piszcie i zbuduję tego Pokemona. Popiszcie w ogóle propozycje jakichś Pokemonowych gierek, jakie mógłbym nagrać. Bo przecież życie się nie kończy na Minecraft. Wiecie co? Damy jeszcze te particle. O, explosion. Niech będzie. O, właśnie. Fajnie wyszło nawet. Dobra. O, w ogóle mm, mam zamiar postarać się zrobić miniaturkę. Co to jest? Mm. Oj, przepraszam. No nieważne. W każdym razie mam zamiar postarać się zrobić miniaturkę, także jeżeli mi zrobiłem ją faktycznie, to i wyszła mi dość nieźle, to mam nadzieję, że wam się spodoba. To jest super. Wow. Good. Strasznie fajnie zrobiona broń. Ta by mogła wygrać moim zdaniem. No. Mm. To jest taki trochę kloc. Nie, to dałem pupa. No, widzę, że to jest broń. Nie dałem ok. Tak, dałem ok. Jakbyście się jeszcze nie skapli, to to nagrywam po nagraniu. No i tutaj patrzcie to, tutaj bym się chciał wypowiedzieć. O, broń jest do dupy, no nie oszukujmy się, są to raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery klocki plus dwie główki, cztery klocki plus dwie główki. Za to ludzik jest fajny, nie? To jest taki średnio, tam okej. A, a tamten ludzik był fajny, ale broń była do kitu, dlatego dałem pup. No i zobaczcie, jak się skończy runda, z jakim wynikiem. Na pewno się już domyślacie. To jest moja praca. Nie jest może jakaś świetna, prześwietna. Ale myślę, że nie jest źle jakoś niesamowicie. Starałem się jak mogłem. Tutaj mamy coś takiego. Słabo. Tam pup.
No to też takie. Ach, dam tego pupa. Bo to też, też taki kloc i to dużo mniejszy i nawalony gdzieś jakoś czerwonej wełny, co ma chyba symbolizować krew. Ale ja to miałem wrażenie, że ten pistolet strzelał tą krwią. To jest dziwne, ale może to jest z jakiejś gry, albo z czegoś. Zdam okej, żeby się nie narażać. Bo po prostu nie mam pojęcia. No i zwycięża to. Mam drugie miejsce, czyli spoko, nie? Ale z dość długą, dużą przewagą wygrywa to coś. Kurde. Broń przecież jest do kitu, no ludzik jest spoko, ładny. Ale temat nie był ludzik, czy tam chłopek, czy tam człowiek. A, a temat był broń. No dobra. I kolejna rundka. I tym razem mamy temat Wiking. Czyli oczywiście Wiking. O, tutaj miałem dwie koncepcje, albo zbudować łódź wikingów, albo taki posąg figurę wikinga. A jako że posągi czy tam figury wychodzą mi całkiem nieźle, zdecydowałem się właśnie na zbudowanie takiej figury. No i zacząłem od butów, butków. Tutaj jeszcze raz policzyłem. Pamiętajcie, żeby zawsze budować niesymetrycznie, żeby potem móc dobrze umiejscowić szyję, oczy i tak dalej. No to takie wełny, bardzo dużo będę dawał tu takich wełnianych elementów, bo to ma być takie białe futro, jakoś mi się to strasznie skojarzyło. To tak dorysowałem spodnie, czy dobudowałem spodnie, to mi przypominał Mikołaja albo elfa. <laughs> Ale potem to wszystko ładnie wyszło. Tutaj jeszcze damy pas. Ok. No, tak jak mówię, tutaj to trochę wygląda jak spodnie Mikołaja, ale co tam. Muszę zmienić pozycję, bo mi niewygodnie. No i tutaj dajemy mu jakby taką kurtkę, albo taki, nie wiem jak to nazwać. Daję mu tutaj taki lekki brzuszek, który jakby jest spięty i wychodzi, wchodzi w podpas, rozumiecie o co chodzi, tak spięty tym pasem. Jakoś mi się kojarzył taki grubszy wiking. I tu zarysowałem ładnie pośladki. <laughs> Czemu nie? Jeszcze mu zrobimy plecy, żeby to nie było takie płaskie, żeby to nie był pixel art. Żeby to chociaż miało troszkę tych elementów trzy D. Ja pokombinowałem z tym pasem, ale tak to wyglądało paskudnie, więc zdecydowałem, że po prostu zrobię mu plecy. O właśnie. No i co? Przydałoby mi się zrobić jakąś dłoń, właściwie jakieś ręce z dłońmi. No i może bym dodał jeszcze jakąś broń. Z wikingami kojarzy mi się jakiś topór, albo nie wiem, dzida. Wydaje mi się, że topór będzie całkiem okej. Dałem tutaj jeszcze tej wełny, bo tak jak mówię, O, kojarzy mi się strasznie, tak? A fu-, takie futro białe. W ogóle właśnie tutaj ten wiking wyszedł mi bardzo dobrze i o ile z tymi broń, z poprzednim tematem ta broń, a może aczkolwiek faktycznie ludzi był naprawdę dość fajny, nawet nie wiem, czy udało mi się zbudować lepszego, to mogę jeszcze jakoś to zaakceptować, to tutaj uważam, że mój wiking wyszedł mi naprawdę dobrze, byłem z niego dumny. No a wygrała praca taka, no, średnia, która, nie, no sami ocenicie, zaraz zobaczycie, jak ona wyglądała. Okej. No i damy mu do łapki chyba tą broń. Tutaj nawet zadbałem, żeby ona była proporcjonalna do ciała, dlatego jak widzicie zrobiłem to z płotków. Tutaj mamy właśnie ten kij. Taki trochę dłuższy to miał być topór, taki wojenny. A, wybaczcie, że tak moje krzesło strzeliło. No i tutaj jeszcze um, dałem same te ostrze. Czy tam głowica? Nie wiem, jak się wysłuchać. W każdym razie, to, no, to co widzicie. <laughs> Tak to miało mniej więcej wyglądać. Nie jest to może piękne, ten topór, ale nie wiedziałem, jak go lepiej w tej mini skali o, zaprezentować. No i zajmijmy się głową. Mamy minutę czterdzieści, także już powoli czas nas zaczyna gonić. To jeszcze trzeba zrobić głowę, brodę i hełm. Także jeszcze <clears throat> trochę pracy jest. O, właśnie. Mamy już głowę. Teraz, tak jak mówię, dodaję znowu to białe futerko, które mi tak przypadło do gustu. Miał tak wychodzić spod tego hełmu, dlatego ono jest tak nierównie poukładane, jak widzicie. O, właśnie. No i teraz zajmijmy się tym hełmem. Postanowiłem go zrobić też, też z tej bardzo ciemnej gliny, bo ona dość fajnie wygląda. Jest tak na pograniczu brązu z czernią, co mi się strasznie podoba. No. I teraz na razie to wygląda jak jakiś kapelusz, ale za chwilę to zrobimy, żeby to był, żeby to był ładny hełm. Ops, ciekniemy tutaj, tak, tak. Jeszcze jedna warstwa, że tak powiem. I już to wygląda lepiej niż hełm. Znaczy, prawie jak hełm. I teraz takie rogi, klasyczne wiking... wikingowskie. No nie wiem, czy to jest poprawnie po polsku, aczkolwiek takie po prostu rogi, <clears throat> które mi się kojarzą. Blok pomocniczy. Hops, takie rogi, jakie mi się kojarzą z wikingami. To były takie... Wyobrażałem sobie inaczej, ale zdałem sobie sprawę, że mam bardzo mało czasu i jeszcze trzeba zrobić oczy i brodę, które też są ważnym elementem rozpoznawczym. Dlatego postanowiłem zrobić te rogi takie, żeby były. No ale tak, tutaj miałem już dziesięć sekund, więc ta broda była na mega na speedzie, jak widzicie. O, jakby ją dopracował, wyglądałaby jeszcze na pewno dużo lepiej. No już po prostu się czas skończył, także trzeba było przyspieszyć. No i wyszło to jak wyszło. Aczkolwiek wydaje mi się, że o, sam Wiking jest fajny. Dobra, tutaj mam pierwszą pracę. Dałem tutaj OK. A zmieniłem pół, pół. Szykowała się dość nieźle. No a niestety niedokończona praca i to dość mocno, dlatego postanowiłem obniżyć swoją ocenę. Tutaj ja na drugim miejscu. Naprawdę wydaje mi się, że wyszedł sam Wiking bardzo fajnie.
No ale cóż. Gracze ocenili inaczej. Okej, to mamy łódź. Jest mała. Aczkolwiek jestem w stanie zauważyć to, że miała być ta wiking, łódź wikingów na te czubki takie. O, bo tutaj widzicie, mamy też łódź większą, ale nie ma takich czubków i dlatego dałem ocenę niżej. Bo tam po prostu byłem w stanie rozpoznać, że miała być łódź wikingów. Tutaj dałem ocenę super bo raz, że niedokończona, a dwa po prostu nie było tego zarysu. Tutaj bardziej to przypomina jakiegoś tubylca, ale to mnie rozbawiło dość mocno, więc dałem okej. Okay. Okej. No, jakoś jak. I też miał pomysł z tym toporem. To jest dość cute, że tak się wyrażę. O, mały wiking. Słodki, dlatego dałem ok. O, może nawet by mu się należało good teraz, jak tak myślę. Ale cóż, no i tutaj jest ta praca, która wygra. To już wam to zaspoileruję. O, no nie wiem, czy sądzicie, że jest lepsza. Mi to przypomina karatekę z czerwonym pasem i w czer- czarnym kimono, ale jak to sądzi? Tutaj też jakiś ludzik. Nie podoba mi się bardzo, więc dałem ten super. Tutaj naprawdę nie widziałem nigdzie wikinga. Widziałem tylko zwykłego ludzika. Tak jak mówiłem, wygrało to, ja zająłem ponownie drugie miejsce. No. No cóż, tak ocenili gracze. No cóż. No i słuchajcie, kolejna rundka. Tutaj aż się sfrustrowałem. Musiałem napisać na czacie. Dobra. I kolejna rundka. I zobaczymy, jaki tym razem będzie temat. Okej, jeden hops. I tutaj Vogel, nie? Już tak się zastanawiam, co to ma być, a za chwilę patrzę, że to Vogel to jest po niemiecku. A po angielsku jest to bird, czyli oczywiście ptak. Nie wiem, czy dobrze to mówię, wymówiłem, ale chodzi oczywiście o ptaka. Postanowiłem, miałem w planach zrobić coś w rodzaju orła, miałem przed, przed oczami obraz takiego Talonflame'a. Tylko wiadomo, Talonflame jest w barwach czerwonawych, ja chciałem go zrobić takich brązowawych. Ale jak zwykle czas, czas, czas i postanowiłem, że zrobię bardziej coś wróblowatego, jakiś zmutowany wróbel. Wróbel. <laughs> No. Ale jakiś tam ptaszek wyszedł. To są jego łapki. <clears throat> Jakby co specjalnie ma być ten jeden pazur taki dłuższy, żeby te nogi nie były idealnie takie same. To miał być taka jakby wysunięty ten jeden pazur. No. To jest jedna nóżka. Będę go robił, jak widzicie, w takich barwach brązowawych. Bo takie kolory sobie wziąłem do, do pasku szybkiego wybierania, czy jakkolwiek tam się nazywa. To jeszcze policzyłem, żeby było to niesymetrycznie, ponieważ to jest ważny element, pamiętajcie. Postanowiłem, że jednak zrobię to podbrzusze jasne, gdyż jakoś tak mi się skojarzyło, że w końcu ryby zawsze mają jasne podbrzusze, a ciemniejszy grzbiet. Tak? Dobrze teraz powiedziałem, czy zrobiłem faila? Chyba zrobiłem faila.
Chyba zrobiłem faila. Mniejsza. Tak. Co ma wspólnego ryba z ptakiem? Nie wiem. A, więc po prostu zrobiłem tak. Po prostu jaśniejsze podbrzusze. Tak miało być. A ciemniejszy grzbiet, aczkolwiek wyszło to tak, że po prostu część ptaka była ciemniejsza, a druga była jaśniejsza, bo no, ten temat chyba ostatni mi chyba najgorzej wyszedł. W ogóle było akurat tutaj w tej rundzie było dużo mm, silnej konkurencji, bo jak zobaczycie, to te ptaki trzciników bardzo często były bardzo fajnie wykonane i praktycznie wszędzie dawałem OK albo good. Nie, bo przeważnie po prostu dawałem OK, bo ptaki były na taki dobrym poziomie. Nie były złe, nie były słabe. Znaczy nie były złe i nie były jakieś mega superowe. Poza tym jednym, który przypominał mi ptaka z Rio. O, ten film oglądałem bardzo dawno temu, więc nie jestem pewien, czy to był ptak z Rio, ale jeżeli tak, to możecie mi napisać, jeżeli wy to rozpoznajecie. Bo mi się tak jakoś kojarzy to właśnie ptak z tego filmu. No, tutaj dawałem troszkę tego koloru, który użyłem też przy budowie Wikinga, ponieważ bardzo mi się spodobał. Będę musiał go częściej stosować w swoich budowlach. Bo zawsze go tak unikałem, a teraz mi się spodobał. Tutaj sobie taki charakterystyczny chyba element dla ptaków w zimie, czyli ten brzuszek wygięty. Nastroszony taki, o. O, przynajmniej taki miał być tego efekt. No mówię, ten ptak wyszedł średnio. Inaczej go sobie wyobrażałem, kiedy zobac- inaczej wyobraziłem sobie moją budowlę, kiedy zobaczyłem temat bird, ale wyszło inaczej. No, tutaj mamy głowę. Hops, hop. Akurat tutaj w tej rundzie zasłużenie zająłem drugie miejsce, bo też tutaj już wam mówię od razu, że zająłem drugie miejsce, bo nie ma co tutaj. To jest początek, zrobiłem taki dłuższy dziób. Taki trochę kaczy mi tutaj przypomina, ale za chwilę go zmienię ten krótszy, bo tutaj mi to się nie podobało. O, to jeszcze zrobiłem inny kształt głowy. Hops. Kiedy dałem tutaj oczy, to już zobaczyłem, że ten dziób musi być koniecznie krótszy. O właśnie, tak. No i teraz zostało tylko ogon i skrzydła. Ogon zawsze można zniwelować, tam dać jakieś proste, tego ogonem zająć na koniec, a zacząłem od tego e, skrzydła trudniejszego, czyli takie miało być jedno rozwarte, drugie miało być takie jakby no, przy ciele. O właśnie. Tutaj widzicie, o co mi chodzi. I pióra miało być właśnie, te pióra na skrzydłach miało być w tym odcieniu. No. Hops. I druga, drugie skrzydło. No, została minuta, także czas się powoli kończy, ale w sumie skrzydła już kończę. Został tylko ogon, także jeszcze mi, jak się nie mylę, to starczy czasu na no, zrobienie podłoża. Już tutaj postanowiłem lekko zedytować głowę.
No i ogon też postanowiłem zrobić z tej właśnie wełny. E, gliny, przepraszam. Tak, i tak jak mówiłem, prosty ogonek, nie ma co się z, nad ogonem zastanawiać. trzydzieści sekund zostało. Ja teraz chyba szybko zmienię tło właśnie, znaczy podłoże. I mączka kostna tradycyjnie. I robimy zielsko, żeby nie było tak pusto. I piętnaście sekund, także już kończymy powoli. I hops. No i tak się prezentuje ten ptak. Wydaje mi się, że powinienem zrobić nieco um, wyższe ciało. Tutaj zrobiłem jeszcze screena do miniaturki. <laughs> No i tak, pierwszy ptak naszego przeciwnika, czy konkurenta. Generalnie był niczym cudownym, ale podoba mi się pomysł zastosowania pomarańczowych czy tam akacjowych płotków. Wygląda to dość ciekawie. Tutaj tradycyjnie klasyczny troll, czy tak, jeśli mogę tak powiedzieć, bardzo śmieszny, czyli po prostu nastawienie latających kurczaków. No, dałem pół, bo niby jest to ptak, ale to nie było nic cudownego. No tutaj dałem super pół, bo tutaj już kompletnie nie widziałem ptaka. Była to klatka z napisem bird, ale tego birda w środku nie było. Więc dałem super poop. I tutaj tak, tutaj mamy kanarka, tak się domyślam, że to miał być kanarek w klatce. Kanarek był tam, widzę, dość spoko, aczkolwiek ta klatka, gdyby nie dał tej klatki, to bym dostał ocenę ok, ale przez tą klatkę nie byłem w stanie dokładnie go zauważyć, dlatego to obniżyło moją ocenę. Tutaj podziw w ogóle do kolesia, ale tylko to mi to przypomina małpę, dlatego nawet napisałem te X D na czacie. Małpa albo kreta mi przypomina ten ptak, ale mimo to wszystko to mnie rozśmieszyło, więc dałem ok, ale podziw dla kolesia, że zdążył zbudować dwie postacie jakby. A, tutaj jest jakaś gęś, łabędź, kaczka, coś ten deseń. Dałem ok, bo nawet nie jest zły. W sumie nie ma skrzydeł. Tutaj ma być Flappy Bird, pixel art, niedokończony. Tutaj zaraz ktoś na czacie bardzo dobrze zauważył, że... O, czekajcie. Google fail, no właśnie. Że Google sfailowało, czyli że po prostu nie zdążył z, z Google tego ptaka zrobić. Tutaj był fajny, lecący ptak, aczkolwiek nie było nóg, co nawet zauważyłem. I dlatego napisałem to na czacie i to obniżyło moją ocenę. To jest mój, siebie bym ocenił na ok, szczerze mówiąc. Bo na good to raczej nie jest. Taki okejkowaty wydaje mi się ptak. Także. I ostatni ptak, właśnie to jest ten z... Tak mi się wydaje, że z Rio. Strasznie fajny, naprawdę podoba mi się. Mimo tego, że był prosty, bo nie miał ogona, jak widzicie, był płaski z tyłu, to dałem mu nawet good. Bo ptak był dość spoko, do tego dałem good. I on oczywiście zwyciężył. Także możecie napisać mi, jeżeli to jest ptak z Rio, bo ja się na tym nie znam. Ale cóż, ja wam będę dziękował za oglądanie, także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej. To klasyczna kwestia osoby nagrywającej na YouTube. Także do zobaczenia. Cześć i na razie.